Cześć, witajcie moi drodzy. Niedawno sobie pomyślałem, a co jeśli za pomocą coli i mentosu spróbować wysadzić arbuz? Dlatego zakupiłem te dwa ogromne 10-kilogramowe arbuzy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Serdecznie zapraszam Was na odcinek. Dobra, to na początek zrobimy po prostu butelkę coli i sodę, bo może ktoś nie widział moich poprzednich eksperymentów. Używam sodę, bo ona lepiej reaguje z kolą. Wracając do arbuza, na początku musimy wyżłobić go, natomiast jeśli po prostu wlejemy w niego kolę i wsypiemy mentos, nic to nie da, ponieważ otwór, który będzie w arbuzie, nie pozwoli mu wybuchnąć. Dlatego pomyślałem, że możemy spróbować umieścić metrowy balon do arbuza i w niego wlać kolę. Natomiast jeśli to się nie uda, spróbujemy umieścić butelkę. Dobra, mam przygotowane otwory w arbuzach. Zaczniemy od zapełnienia metrowego balonu kolą. Wlałem około 2 litrów. I teraz najtrudniejsza sprawa, aby umieścić tam sodę. Dlatego ja wkładam w niego rurkę i dmucham. Następnie wsypuję w rurkę sodę. Teraz puszczam balon, aby soda w niego wleciała i szybko zaciskam balon. Natomiast to nie był dobry pomysł. Trzeba za szybko zamknąć balon, co mi się nie udało. Dobra, to teraz spróbujemy z butelką. Aby umieścić w niej sodę, użyłem tkaniny, która łatwo przepuszcza wodę. Wsypuję w nią sodę, zawiązuję i zamykam butelkę. Kurka wodna. Okazuje się, że gazy, które wytwarza cola z sodą, po prostu nie są tak mocne, aby wysadzić butelkę. Dlatego pomogłem im, wrzucając do arbuza petardę.
No cóż, eksperyment nie do końca się udał, ale po to właśnie są eksperymenty, by próbować, czy coś z tego wyjdzie. Ale ja jeszcze wrócę do tematu i na pewno załatwię tego arbuza, tylko już w inny sposób. Też nie ukrywam, że chciałbym mieć z wami jakiś kontakt poza filmikami na YouTube, może żeby zrobić jakieś spotkanko czy jeszcze coś, dlatego fajnie będzie, jeżeli polubicie mojego fanpage'a lub Instagrama, wtedy będę mógł was powiadomić o takim czymś. I nie zapomnijcie, że wkrótce będą nowe filmiki, więc trzymajcie się, na razie.